Mace, czyli nowy, a zarazem najpotężniejsza broń w Minecrafcie. Została dodana w wersji 1.21, a ja postanowiłem ją zdobyć w 24 godziny. To mi się udało, zobaczcie sami. A ja zapraszam Was do oglądania. Polana! Po rozejrzeniu się po okolicy postanowiłem skraftować swoje pierwsze toolsy oraz pozabijać trochę zwierzątek. Jest spoko, wyszedł, tylko no niestety smutne zakończenie. Czy może... A dobra, nie będę spoilerował, nie wszyscy. Dobra, wezmę Honta, to po prostu jest... Po rozbijaniu trochę zwierzątek postanowiłem znaleźć wioskę, na której postanowiłem osiedlić się już na stałe. O co jest w ogóle? Ja wioskę spotkałem, więc w sumie git, bo to już jest coś. Pierwszy krok do pierwszy krok do... Po zlutowaniu całej wioski postanowiłem zrobić farmę trzciny, która była mi później bardzo potrzebna. Wiecie co? To jest duże. Chyba, nie wiem, nie będę szukał Trial Chambers, tylko po prostu się wkopię w losowe miejsce i poszukam tego. No bo w sumie nie mam innej opcji, bo już przesiedziałem tu trochę i chyba po prostu poczekam sobie teraz, aż po prostu przepalę jedzenie, po prostu wkopię się gdzieś w losowe miejsce i znajdę. Dobra, to już nie będzie chyba. Tu nie ma. Jest! Czekaj, to jest to, co nie? No tak, bo to jest to na pewno.
Czemu ja mam Minecrafta po polsku? Nie wiem, dobra. Jak to się w ogóle lutuje? O kurde, slime ball. I co, bo ja mam to... O Jezu. Słuchajcie. Muszę sobie porobić tu. Chleb. Fajnie. Spoko. Nie no, jakby... Mamy bracelet. Bracelet. I co to? A, to mnie leczy. Nie mam wody! No, nie wiem. Co to jest? A w tym emocjonującym tempie, kiedy sobie ginę, zaproszę was na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. A ja zapraszam was dalej do oglądania. No co on robi? No, nie wiem. Dobra, zabiję go. Nie moc, dobra? No weź ty, idź se. Nie wiem, nie chcę tego w ogóle. Gdzie to jest w ogóle skrzynka? Aha, tutaj jest, dobra. Serio? No, potrzebuję Badomena. Nie wiem. No spoko. No chodź tu, dawaj. Muszę tylko zdobyć... Muszę tylko zdobyć z ciebie klucz, a z kluczu Badoman.
Bez sensu. O, są te ninja. Dobra, jak oni nie chcą, to ja chcę. Aha. Co? Co to jest? Dobra. Potrzebuję tylko bat online. Co? Dobra. Już nie patrz. Ja. Dobra. Challenge się powoli kończy w takim razie. Jest, dobra. Nie potrzebuję już tego. No to co? Kulkami. O! Co? Co to było? No nie! Co dostałem? Nic nie dostałem. Dostałem złote jabłko. Jest! Proszę, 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 proszę. Gdzie to teraz jest? Proszę. Proszę. Nie, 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 to. Proszę. Nie, nie. To nie jest to. Powiedz. Proszę. No błagam. No. Powiedz, że jak ich nie wiem.
Co? Co to było? Ja tego nie widziałem. Dobra. Jest, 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 jest. Nara, nara, nara. Nara, nara, wszyscy. Jest. Dobra. To jest to. Jest, jest, jest. Co? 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 Nie, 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 nie. Nie, proszę, niech to się skończy już. Co to jest w ogóle? Co tu się dzieje? Nie wiem. Jest! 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 Mam Ace'a. Nie wierzę w to.